Trudno sobie wyobrazić, aby miłośnik dziejów Dolnego Śląska nie trafił w swoich wędrówkach do miasta skarbów i winorośli, położonego trzydzieści trzy kilometry na zachód od Wrocławia. Mowa oczywiście o Środzie Śląskiej, która leżała na skrzyżowaniu ważnych szlaków handlowych. Była świadkiem wielu historycznych wydarzeń i słynie z zabytkowych budowli. Do jednej z nich zawiedzie nas spacer z historią, który odsłoni tajemnicę gotyckiej dzwonnicy, położonej w centralnej części miasta. Ceglaną trzydziestodwumetrową wieżę wzniesiono w czternastym wieku przy romańskim kościele świętego Andrzeja Apostoła. Jak wiele innych średzkich budowli była przez wieki milczącym obserwatorem burzliwych losów miasta, które podobnie jak cały Śląsk przechodziło z rąk do rąk. Widziała wojny husyckie, konflikty na tle religijnym z najbardziej wyniszczającą wojną trzydziestoletnią na czele, przemarsze armii z czasów napoleońskich, grabieże i zniszczenia. O obronnym znaczeniu dzwonnicy świadczy chociażby grubość murów przy ziemi. Miało to ogromne znaczenie w czasach wojen lub pospolitych napadów, ponieważ w wieży chronili się mieszkańcy miasta, a obrońcy mogli dać skuteczny odpór najeźdźcom. Nie oszczędzały średzkiej dzwonnicy także żywioły. W roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym podczas wielkiej burzy spłonął dach z pozłacaną kulą. Nie odtworzono go podczas prac remontowych, ale za to w Wigilię Bożego Narodzenia tysiąc sześćset czterdziestego piątego roku z dzwonnicy odezwały się nowe dzwony. Niegdyś wieżę zdobił także odmierzający czas miastu i jego mieszkańcom czterostronny, nieistniejący już zegar. Nieodmiennie jednak od szesnastego wieku bezpieczeństwa dzwonnicy strzeże stojąca we wnęce figura Madonny Średzkiej. Wnikliwe oko miłośnika historii na pewno dostrzeże, że to tylko kopia, ponieważ oryginał tej cennej rzeźby znajduje się w Muzeum Archidiecezjalnym we Wrocławiu. Przed średzką dzwonnicą ustawiono także figurę czczonego na Śląsku świętego Jana Nepomucena. Poniósł on śmierć, ponieważ nie chciał zdradzić tajemnicy spowiedzi królowej Zofii, żony króla Czech Wacława czwartego Luksemburczyka. Jan Nepomucen zginął dwudziestego marca tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego trzeciego roku i stał się patronem spowiedników. Miał również bronić przed powodziami i innymi katastrofami. Przedstawiony jest w tradycyjnym stroju kapłańskim, biret na głowie, sutanna, komża i peleryna.
Ważne jest także ułożenie palców w dłoni męczennika, symbolizujące honor, wiarę i szlachetność. Ponieważ od czasów powojennych figura świętego Jana Nepomucena nie przechodziła żadnej konserwacji, w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego gmina Środa Śląska przy udziale środków z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich przeprowadziła jej gruntowną renowację. Działania te przywróciły dawną świetność zarówno rzeźbie, jak i jej otoczeniu. Oczywiście spoglądanie na zabytkową wieżę z dołu to tylko część wrażeń. Warto wspiąć się po stu czterdziestu stopniach, aby dotrzeć na taras widokowy, z którego można podziwiać miasto i okolicę. Przy dobrej pogodzie widać stąd masyw Ślęży, a nawet wrocławski wieżowiec Sky Tower. Podczas wchodzenia trudno też nie docenić kunsztu ciesielskiego dawnych mistrzów i masywnych dębowych belek konstrukcji, na których mocowano dzwony. Uwagę zwiedzających przykuwa także dawne graffiti, pozostawione przez turystów i być może przez mistrzów budowlanych. Niektóre napisy pochodzą nawet z osiemnastego wieku i nie trzeba dodawać, że bywają emocjonalne. Gdyby pójść dalej tym tropem i uwolnić wyobraźnię, może udałoby się odnaleźć na jednej z belek inicjały Napoleona Bonaparte. Jak wiadomo, cesarz Francuzów przebywał w Środzie Śląskiej na przełomie maja i czerwca tysiąc osiemset trzynastego roku. By odpocząć od trudów sztuki wojennej, mógł przecież niepostrzeżenie wymknąć się swoim generałom i w charakterystycznej dla siebie postawie zastygnąć na szczycie średzkiej dzwonnicy, spoglądając w zadumie na śląską ziemię.